Witam. Dziś jeszcze zaprezentujemy wagon restauracyjny firmy Liliput. Wagon restauracyjny Liliput Speisewagen 86 der DSG wurde 120 122 7 eingestellt bei der Deutsche Bahn Epoche 3. Prezentacja modelu. Wagon jest bardzo dobrze wzorowany. Dach wagonu. Poszycie. Wózek wagonu. Trzyosiowy. Tak samo tutaj. Czoło wagonu. Sprzęgi krótkie. Liliput. Podwozie wagonu. Wagon ten jest historyczny, ponieważ jest stosowany na kolejach niemieckich Deutsche Bahn po dzień dzisiejszy w pociągach retro. W pociągach retro można je spotkać na całej sieci kolejowej w Niemczech, jak i poza granicami tego państwa. Jak widać, wagon ma lepsze opory toczenia. I tak się prezentuje czerwony wagon DSG Speisewagen niemieckich kolei państwowych. Za parę dni będzie zaprezentowany skład rządowy Adolfa Hitlera składający się z dwóch salonek i Transportwagen oraz lokomotywy dedykowanej do tego taboru. Także proszę uważnie oglądać mój kanał i czekać na dalszą prezentację. Dziękuję.